Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, gdzie oczywiście tradycyjnie będziemy testować najlepszą stronę do otwierania skrzynek pod słońcem. Jest to oczywiście C S G O Skins, moi drodzy. E, będziemy testować e, w formie battle, oczywiście te nowe skrzynki eventowe, tak jak wam obiecałem. Także myślę, że warto, żebyście zostali ze mną na dłużej, tym bardziej, że oczywiście w każdym odcinku, w tym ponownie, jest konkurs na dwadzieścia złotych P S C. E, wystarczy, że zostawicie suba, oczywiście najlepiej z dzwoneczkiem, jest was coraz więcej, za to wam bardzo dziękuję, takie pseudo serduszko e, wam wysyłam. Oczywiście do tego like i dowolny komentarz, ale jeżeli ten komentarz standardowo będzie miał słowo klucz, które pojawi się w trakcie materiału, to wasze szanse będą podwójnie większe, a ja nie przedłużam, oczywiście gdzieś jeszcze w tle pojawi się zwycięzca z poprzedniego odcinka, nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i moi drodzy, witam was na C S G O Skinsie, gdzie będziemy testować ten event pool party w formie battle. A te battle to taki randomik, e, ostatnio dla nas, ale liczę, że tym razem odda, ok? Tak sobie przyjmijmy, że musi to oddać, moi drodzy. Mamy tutaj tych pięć, e, skrzyneczek, które będziemy testować razem z innymi oczywiście podczas battle, ale wy również możecie przetestować, jeżeli kodem Hyczka doładujecie, e, wasze konto, to dostaniecie jeszcze dwa złote i dziesięć groszy na start, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami C S G O Skinsa, a jeżeli nie, to dostaniecie dziesięć procent bonusu do waszego doładowania. E, doładowywać możecie naprawdę i skinami, i kartą, i blikiem, i Apple Pay, Google Pay, wszystkim czym tak naprawdę sobie chcecie. Pamiętajcie, moi drodzy, że jeszcze trwa konkurs na A W P Mortis, więc jeżeli doładujecie za dziesięć złotych załóżmy, to bierzecie w nim udział, więc oprócz tego dziesięcioprocentowego bonusu do doładowania możecie zgarnąć A W P za szesnaście pięćdziesiąt, tak totalnie po prostu za darmo. Więc, e, myślę, że warto, póki jeszcze ten, e, konkursik trwa, to myślę, że warto, żebyście go sobie, e, ogarnęli. Moi drodzy, no dobra, tak jak powiedziałem, e, tworzymy batelkę i co my tutaj mamy, moi drodzy? W ogóle tutaj jeszcze z-, zrobić coś takiego jak zdobywaj tokeny poprzez, e, no w sensie takie tokeny, nie? E, które zdobywacie poprzez granie, e, w jakieś tam bitwę, bitew czy otwieranie skrzyneczek i za te tokeny możecie kupić sobie też skiny, także spoko, spoko opcja, także myślę, że warto. No i gitara. E, moi drodzy, nowa bitwa, standardowo, tak jak obiecałem. E, tak jak obiecałem, będą to skrzynie eventowe. Mamy tutaj Lifeguarda, w takim razie damy sobie trzy razy. Gdzie jest jeszcze skrzynia eventowa, moi drodzy? Mamy Gadget Case, to damy sobie pięć razy. W takim razie Essential i Pool Case damy sobie dwa razy. No i to nam wystarczy na ten moment, bo to jest trzynaście skrzynek, Jezu. E, dajmy ra-, na razie sobie, słuchajcie, e, boty. E, no i zobaczymy, no i zobaczymy. Liczę na to, że na te trzy boty to nam tak odda mocniej. No na razie fajnie, bo Nowa Koi w StatTraku, Minimal Wear, no to już jest, e, to już jest coś, no ale w tym momencie bot e, Rosso już e, zaczyna nas e, tutaj ubiegać, no i coraz częściej zaczyna to robić i dalej mi się to już nie podoba, e, ale ja wierzę, ja zawsze wierzę w dobro, ja zawsze wierzę w to, że nam to odda, moi drodzy, więc e, liczę na to, no jeżeli ja będę dropić e, blueprinta e, Skara, no to mogę się policzyć. No ale dobrze, moi drodzy, spokojnie. Naprawdę dwie ostatnie skrzynki mogą zrobić tutaj największą różnicę. Także ja jestem pewny, że, e, że coś ciekawego jeszcze tutaj siądzie w tej bitwie. E, niech Bodrosto się nacieszy tą chwilą, nie? Niech Bodrosto się nacieszy tą chwilą, w której może coś tam sobie zgarnąć. To jest batelka już w pełni eventowa, czyli już tutaj wszystkie... E, o, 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 właśnie, o to mówiłem, Electric Hive, moi drodzy. No i ty, czy ja nie mówię... Czy on właśnie Golden Coila dropnął? No, no bez jaj, no, no bez jaj, no ludzie. <laughs> Nie nacieszyłem się zbyt długo, ale liczę, że teraz to się zmieni. E, no, A W P Fade. No i my dropimy kosa, ale... Ale Bodrosto dropnął A W P Fade, czyli chyba najdroższy skin z całej tej skrzynki. Życie mawiają. Tak. e, No dobra, nie poddajemy się. E, Pull case teraz lecimy. Czy na start? Nie, nie lecimy na start z pull case. Damy sobie Legend case, damy sobie Essential case i no i dajmy sobie teraz, e, dajmy sobie ten pull case i zamkniemy to e, Amethyst case, czyli ta, e, ta skrzynka, która nam oddaje i zazwyczaj nam oddaje. Tutaj mi się wydaje chyba, że ktoś nam nas e, tutaj ubiegnie i wbije do batli. Bot Michael i bot Adrian e, będzie z nami się tutaj bił. E, no i startujemy z Redline'em, więc e, dla mnie jest to całkiem ok. E, no ale też e, tamtym razem startowaliśmy bardzo dobrze. Ten pięć siedem, Cooper Galaxy, no jest ok, jest ok, jest ok, moi drodzy. P R dwa nam się trafia, także jest bardzo ok. E, na razie idzie dobrze. Na razie idzie dobrze, muszę przyznać. Chyba że coś się zmieni. Nie, aczkolwiek bot Michael jest bardzo blisko, moi drodzy. E, no ale bot Adrian na przykład trafia sobie Dopplera Phase'a. Jedyneczka. My trafiamy Wulkana, co prawda, także jeszcze mamy Ocean Drive? Tyle kosztuje? No ale my trafiamy kosę, <laughs> moi drodzy. I wygrywamy tą bitwę. No i piękna sprawa. Dobra, okej, bo już miałem przez chwilę e, delikatne flashbacki z poprzedniej bitwy, ale tą sobie zgarniamy. Cztery klocki na naszym koncie. No to oddało. To, no moi drodzy, oddało. E, czy mamy jakichś tutaj ludzi, którzy E, mają jakieś fajne bitwy? No nie. No to tworzymy sobie własną. Jest wczesna po, pora poranna, więc e, jest szansa, że dlatego tych ludzi nie ma. No ale dobrze, moi drodzy, e, w takim razie zrobimy sobie, co jeszcze możemy sobie zrobić? No zrobimy sobie o Summer Case'a trzy razy, cztery razy Lifeguarda dwa, dajmy sobie e, Pull Case'a dwa razy, mm, dajmy sobie jeszcze jakiegoś, hmm, Beasta i dajmy sobie w takim razie może tym razem Royal Case'a, proszę bardzo. E, trzy razy. E, no i fajnie byłoby tutaj się pobić na kogoś, e, ale no... Ale stoczymy ją z botem Adrianem, botem ISAMU. No niestety. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego nam siądzie. A myślę, że siądzie dosyć sporo, szczególnie te cztery ostatnie skrzynki, moi drodzy. To, to tutaj może siąść do Dragon Lorka, jakby nam siadła, albo Karambit Fade, no to byłbym zadowolony. Byłbym zadowolony. Na razie jesteśmy na plus, aczkolwiek po piętach mocno nam depta bot ISAMU. E, no bardzo mocno nam depta, już czujemy jego, jego stópkę, <laughs> ale... No ale liczę, że, e, że ostatecznie troszeczkę odbijemy zaraz, na to liczę, nie ukrywam. No i powoli nam się to udaje, ale tak naprawdę teraz najważniejsze cztery skrzyneczki, e, pokazuję trzy, ale cztery oczywiście przed nami. U S P, e, Kill Confirm nam się trafia, to już dobrze świadczy, ale im się trafia, Print Stream Adrianowi się trafia, nieważne. Ale po raz kolejny, e, Kill Confirmed i trzydzieści złotych nam brakuje, żeby wyprzedzić Adriana. I wyprzedzimy go, i wyprzedzimy go, moi drodzy. Tak, dobra, dobra. Przez chwilę <laughs> miałem e, po raz kolejny zawiechę, ale spoko. Dwie bitwy wygrane, zainwestowane bodajże, nie wiem, trzy tysiące? Jakieś mniej więcej trzy tysiące, wygrane siedem, moi drodzy. No i to się szanuje, więc myślę, że jeszcze jedną batelkę sobie strzelimy, albo nie, strzelimy sobie dwie. Jedną taką totalnie budżetową, totalnie budżetową batelkę, więc Summer Case, Duck Case, Lifeguard yy, i co by tutaj może jeszcze strzelić, to może Marble Fade'a razy cztery. Dobra, cztery procent. cztery procent Marble Fade'a, myślę, że to yy, wystarczy, taka budżetowa wersja. W sumie mogłem dać teraz Underdoga, mogłem dać teraz Underdoga, ale no dobra, wierzę, że tak czy owak mi to odda. No jeżeli teraz to odda, jeżeli ten Marble Fade tutaj by nam wleciał, to powiem wam, że byłbym w ciężkim szoku, że <laughs> mamy taką cudowną serię. No ale dobrze, moi drodzy, budżetowa wersja bitwy i potem zrobimy jakąś jeszcze e, za tysiaczka sobie konkretniejszą i będziemy, moi drodzy, kończyć. Zobaczymy. Na razie e, idzie tak jak się spodziewałem, czyli nie idzie, <laughs> ale, ale spokojnie, moi drodzy. Muertos to jest Muertos, Muertos, moi drodzy, oczywiście nam daje tutaj prowadzenie. No i zobaczymy. Jezu, Leader Glass, nie pamiętam, jak to się po polsku nazywało. Miałem tą emkę, miałem tą emkę. Tak nam się trafia. Jest ok. Powiedzmy, jest ok. Gloczek nam się trafia e, w oczy, więc jest całkowicie, całkiem w porządku. Oj, teraz proszę bardzo, The Traitor, U S P, no wychodzimy na razie na plus. O ile Fate teraz nie poleci, no to będzie całkiem spoko. Aczkolwiek, no mogło być troszkę lepiej. Mimo wszystko mogło być troszkę lepiej. No cóż, no dobra, moi drodzy, no dobra, to wtedy w takim razie walniemy sobie... A, poczekajcie, posprzedaję troszkę skinów i wrzucimy sobie jedną konkretną na, na, samą, na sam koniec.
A few moments later.
No i moi drodzy, wróciłem, troszeczkę tych skinów posprzedawałem, ale to po to, żeby zrobić konkretną bitwę teraz. Ostatnia konkretna bitwa. E, no mamy póki co serię trzech wygranych, więc no to jest e, kosmiczna seria. No ale dobrze, no w takim razie, no nie może zabraknąć w tej bitwie pull case'a. Cztery razy damy, damy pięć nawet. Damy co jeszcze weapon case'a, luxury case'a, damy sobie royal case'a, damy sobie, e, czy nam starczy? Starczy nam amethyst case i coś za trzy stóweczki to możemy, ja jeszcze w takim razie na dokończenie pull case i niech będzie Bravo case. No to mamy konkretną bitwę, moi drodzy, przed nami, yy, również na trzy. Wierzę, że to jest przepis na wygraną, więc patrzymy, moi drodzy, patrzymy, moi drodzy, co nam tutaj siądzie. Liczę, że będzie konkret, liczę, że będzie konkret, bo Adrian zaczyna konkretnie e, w porównaniu do nas. E, no bardzo konkretnie w porównaniu do nas zaczyna bot Adrian i to mi się przestaje podobać, moi drodzy. To mi się przestaje ewidentnie podobać, bo bot Adrian teraz, no nawet bot Rosso w sumie poleciał mocno z tematem. Trafia nam się co prawda Asimow, troszeczkę się odbijamy. Jakby jeszcze raz nam się Asimow trafił, to byłoby dobrze, no ale on trafia... A nie, to okej, to zwykłego Ocean Drive'a trafił. To jest troszeczkę lepiej. No, ten gloczek to nam też trochę podbije, dokładnie. Dragon Tattoo, ale... Te uspy mi się nie podobają, ale nadganiamy. Moi drodzy, nadganiamy. Wszystko jest możliwe, tym bardziej, że Crimson Web jest na naszym koncie. E, Paracord Knife, e, więc e, aj, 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 aj. Dobra, spoko, jeszcze jesteśmy na prowadzeniu. I czy my to zgarniemy? Czy będzie cztery na cztery? E, no, powiem wam, że jest bardzo, bardzo blisko z botem Adrianem, ale my to zgarniemy. My to na bank, moi drodzy, zgarniemy. Brightwater i siedem koła wygrane. Moi drodzy, mamy niesamowitą seryjkę. Czy może te skrzynie eventowe to jest tak naprawdę game changer? Może to jest właśnie sposób na wygranie? Wrzucacie do waszych batli e, skrzynię eventową i zgarniacie battle? Trzy czy tam cztery razy nawet pod rząd. To jest właśnie chyba ten przepis, ale moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że zostaliście do tego momentu. Oczywiście subujcie, lajkujcie, komentujcie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!